Z tej strony oczywiście Papuga Kaktusa i dzisiaj sobie zagramy w B M X dwa. Ostatnio dzisiaj pięć piętnaście minut temu dropłem nową hulaj, hulajnogę dropłem. To jest moja pierwsza akurat hulajnoga. Wrażenia są akurat niezłe, fajne są. Wpadajcie na TikToka, tam jest moja twarz. Na lajkę tam nie ma mojej twarzy. Więc nie wiem, jak to zrobić. Czemu wypadłem z toru? Lajkujcie, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Dawajcie łapki w górę, żeby... Dawajcie łapki w górę dla, dla lepszego rozwoju. Jak, jak będę już miał tak... Nie, bo ja za niedługo będę miał laptopa chyba dwa trzy lata. Do dwa, jeden rok. Za rok będę miał, nie wiem, za dwa lata, więc nie wiadomo, kiedy zarobię tak dużo. To będę nagrywał Fortnite'a, C S G O, ale bardziej C S G O, bo C S G O bardziej mi wpłynął tak na rozwój. Więc, no bo tam kiedyś miałam laptopa i miałam tam chyba kosę, nie pamiętam. Bo to było już pięć lat, trzy, cztery, pięć lat temu. Tak, no i tam miałam chyba kosę. Nie wiem, jak to było, że miałam kosę czy coś. Ale miałam tam dobry, dobre wszystko tam miałam, fajnie. Będzie trzy miliony? Ajajaj! Dobra. To zagramy sobie jeszcze jedną gierkę na luzie. To nagrywarkę damy sobie. O, coś mi nie poszło, bo na nagrywarkę chciałam dać do góry sobie, albo tutaj na dół dam. Okej, dobra, nie wiem, czy tą nagrywarkę tam widać, ale mam taką nagrywarkę. Okej, to będziemy teraz, nie wiem, teraz będziemy znowu grać sobie. <laughs> Czemu to ja tu mówię? Potem może w następnym odcinku mogę pograć w Zumbę, nie wiem, bo dawno nie grałam w nią. W Brawl Stars to trochę tak nie lubię w nią grać, bo no bo po co? I tak ludzie, i tak ludzie już nie chce im się grać, bo po co, jak, jak oni już mają prawie wymaksowane konta, prawie, prawie wszystkie pucharki, no więc po co? Mają wszystkie postacie, no to trochę to nudne. No na przykład macie w C S G O wszystkie, wszystkie bronie, to to też jest trochę nudne, ale w C S się nigdy nie znudzicie, bo to możecie sobie pograć w, w, z kolegami waszymi. Fortnite też jest fajny, ale Fortnite to taki trochę łe. Jest dwa miliony, będzie trzy miliony? Nie, nie będzie. Spróbuję zrobić dwa miliony sześćset szesnaście może być. Ostatnia gierka i przechodzimy do Zumby. Napiszcie w komentarzach, czy wam się w ogóle podoba ta seria z B M X dwa. Reklama akurat mi wyskoczyła, więc poczekamy. World of Trucks.
Dobra, zrobione. Jadymy. Dobra, cyk, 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 cyk. Uuu, dwa front, double back flipy, wow. Fajnie. Tutaj już sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy to trochę mało, ale tutaj już będzie dwieście tysięcy, czterysta tysięcy. Na luzie robimy sobie łatwiutkie triczki. Barspin mi się nie zrobił, to fajnie. No aż tak fajnie to nie, dla beki powiedziałem to słowo, że barspin mi się nie zrobił. Teraz spróbuję takie mocne tail whipy robić, takie szybkie, ale mi nie wyszło. dwieście tysięcy, kurczę, jeszcze pięćdziesiąt tysięcy do miliona, ale chyba nie zrobię nawet trzech milionów dzisiaj. Ale dzisiaj zrobiłem, pobiłem swój rekord. Na TikToku macie ten, na TikToku macie tam mm, ile dokładnie zrobiłem tam, ale zrobiłem trzy miliony, jak to zrobiłem tam w ogóle, bo ja nie wiem, ja nie wiem. Nie wiem, jak ja zrobiłem tam na trzy miliony, to będzie trzy miliony? Nie, no nie będzie. Zawsze tak malutko brakuje do trzech milionów. E, dobra, to przechodzimy teraz do Zumby sobie na luzie. E, Zumba. Zobaczymy, jak tam w Zumbie, bo dawno nie grałam. E, zobaczymy, mam siedem procent na luziczku. Okej. Oj. Zobaczymy, co tam w Zumbie, bo nowe postacie są, ale ja o tym wiem, bo już dawno gram. A akurat mi usunęło konto, więc trochę lipa. Bo miałam restart, bo musiałem się zamienić telefon, bo nie zmienię dawno. Trochę minusik. Okej, dobra. To będzie ciekawe, czy będą jakieś skrzyneczki do ogarnięcia. Może tutaj emotka. Dobra, mamy skrzyneczkę. Oczywiście ja tak lubię. Ja lubię grać, ale nim zagrałem raz, nie umiem nim grać totalnie. O, właśnie to jest ten e, nowy, nowy ten, nowy, nowa postać, ten krab, to jest nowa postać. Ech, jest coś ciekawego, nie ma. Muszę dać na free. I sobie to odbierzemy. Ile mam monet w ogóle? Dużo mam tych monet. Dobrze, teraz otwórz te eventsy na luzie. Mam tysiąc trzysta. Więc spróbuję dużo nazbierać jeszcze. Gemów mam akurat mało. No, ja długo nie grałem, więc... Okej, otwieramy tą skrzyneczkę. Jest coś! Jest coś! Co to będzie? I tam, dobra. Może być. Teraz malutka skrzyneczka. Co?
Żywe światło?